PEGI 7.
Dobrze, że się tutaj zjawiłeś, Torze. Ruszajmy!
Nędzny śmiertelnik!
Z tą mrówką się nie zadziera. A co powiesz na to?
To pewnie pułapka, ale musimy tam ruszać.
Poczuj królewski gniew!
Jam jest Groot!
Co z tobą? Może to atmosfera na tej przygłupiej planecie tak na ciebie działa, ale zacząłeś gadać zupełnie od rzeczy!
Dodatkowe postaci i materiały do gry sprzedawane są oddzielnie.